Tym razem głębiej. Dobrze Bartkowski. Kucharczyk. Tutaj aż biało od koszulek Legii. Będzie okazja! Kucharczyk! 1-0 dla Legii Warszawa! Kucharczyk strzela bramkę w drugim kolejnym spotkaniu, choć to jego trzeci ligowy gol. Ależ formę złapał teraz Michał Kucharczyk.
Ale 50, 60, może 70% tej bramki to jest Wawrzyniak. To jest Wawrzyniak, który zasygnalizował, że będzie strzelał. Nikt do niego nie doszedł i doskonale w lewo zagrał do Kucharczyka. Doskonałe zagranie. Wydaje mi się, że tutaj troszeczkę za anemicznie piłkarze nie doszli tutaj do... Widzimy to zagranie jeszcze raz do Kucharczyka. Trzeba podkreślić też, że Kucharczyk świetnie skleił. Tutaj mu się ta piłka nie odbiła od nogi. Przyjął prawą, strzelił lewą. Wydawało się, że lepiej było odwrotnie, łatwiej tą lewą przyjąć, prawą strzelić, a on to zrobił doskonale.
Idealnie wręcz. Bramka zdobyta w spotkaniu z Ruchem Chorzów. Wtedy po strzale prawą nogą. Teraz Kucharczyk lewą nogą pokonuje Macieja Mielcarza. Ruszył na pomoc Kaczmarkowi Hashem.